Psalm na niedzielę. Ty jesteś ucieczką i moją radością. Z Psalmu 32. Kilka dni temu przeżywaliśmy Tłusty Czwartek. I nie wiadomo, czy dzisiaj, kiedy wspominamy ten dzień, towarzyszą nam uczucia radości, satysfakcji, czy być może smutku i poczucia, że trochę żeśmy przesadzili. <laughs> Pewnie zależy to od ilości pączków, ale też chyba nie tylko. Chrześcijaństwo jest religią radości. Dlaczego? Myślę, że kontemplowanie prawdy, że Bóg nas zbawił, powinno dawać nam pewne źródło satysfakcji i radości w naszym życiu codziennym. Ta radość chrześcijańska ma takie dwa poziomy. Jeden, byśmy powiedzieli, poziom negatywny, a drugi poziom pozytywny. Ten negatywny polega na tym, że Chrystus wydobył nas ze śmierci, ze zła. W sytuacji, w której byliśmy sparaliżowani przez grzech. A drugi aspekt pozytywny zbawienia polega na tym, że nie tylko nas wybawił jakby z więzienia, ale obdarował nas wolnością, uczynił nas swoimi dziećmi, przeznaczył nas do Królestwa Niebieskiego. Dlatego święty Augustyn mówi, że dla chrześcijanina radość jest obowiązkiem. A inny święty mówi, że smutny święty to żaden święty. I święta Teresa Wielka powiedziała: Panie, chroń mnie przed świętymi, którzy są ponurzy, poważni i posępni. I nie chodzi o to, by nie przeżywać w naszym życiu smutków albo się jakoś neutralizować czy uśmierzać ten ból. Ale chodzi o to, żeby ta prawda, która wynika z tego, że Chrystus zwyciężył, Chrystus zmartwychwstał, którą celebrujemy podczas każdej niedzieli, przenikała wszystkie nasze struktury jestestwa, nasz umysł, uczucia i nasze postępowanie. I na koniec chciałbym Wam przeczytać pewną znaną, lubianą przez nas modlitwę. Niech ona będzie również wyrazem tej modlitwy na koniec dzisiejszego rozważania. Boże, użycz mi pogody ducha.
Abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmienił to, co mogę zmienić. I mądrość, abym odróżnił jedno od drugiego. Żyjąc w teraźniejszości, ciesząc się bieżącą chwilą, przyjmując przeciwności jako drogę do pokoju, biorąc ten grzeszny świat takim, jakim jest, jak to czynił Jezus, a nie takim, jaki chciałbym mieć, ufając, że On uczyni wszystko dobrym, jeżeli poddam się Jego woli i że mogę być szczęśliwy w pewnym stopniu już w tym świecie, a w pełni razem z Nim w wieczności. Panie, użycz mi pogody ducha. Życzę Wam i sobie, aby ten tydzień był przepełniony pogodą i radością chrześcijańską. Pokój i dobro.